Sporo zmian w uniwersum Harry'ego Pottera, sporo zmian na bardzo wysokim szczeblu i dotyczących bardzo ważnych kwestii, w związku z czym można przestać wróżyć z fusów, a zacząć wróżyć na bazie doświadczeń, na bazie tego, co jest mówione, co jest publikowane, co jest podawane dalej. W dzisiejszym materiale ja muszę się odnieść do pewnych kwestii, które są, no powiedzmy to, gorące. Kwestia kontynuacji dziedzictwa Hogwartu, kwestia serialu na podstawie siedmioksięgu, ale też kwestia fantastycznych zwierząt czy edycji ilustrowanej Harry'ego Pottera, albo raczej edycji ilustrowanych Harry'ego Pottera. Sporo tematów do poruszenia, a wszystko to w obrębie zupełnie nowego spojrzenia na uniwersum. Nie mojego nowego spojrzenia na uniwersum, a spojrzenia tych, którzy to uniwersum dzierżą. Ten materiał powstaje też trochę jako taka kontynuacja, czy też swoiste rozwinięcie artykułu, który miałem przyjemność napisać do Pulp Magazynu. To nie jest żadna wrzutka sponsorowana. Chciałem po prostu podzielić się z Wami tym, że napisałem artykuł potterowy do najnowszego numeru cyfrowego czasopisma Pulp Magazyn. Linki tam Wam wrzucę w opisie, jeżeli chcecie sobie przeczytać o ścieżce rozwoju marki Harry'ego Pottera. A dzisiaj chciałbym właśnie wejść w tą przyszłość. Przyszłość, która zaczyna nam się jawić w bardzo ciekawych barwach. Od czego by tutaj zacząć? Myślę, że najciekawiej będzie zacząć od samych fantastycznych zwierząt, ponieważ to fantastyczne zwierzęta, co do których ja już wielokrotnie mówiłem, że nie powrócą i nadal trzymam się tego stanowiska, zapoczątkowały, powiedzmy to, tę mniej optymistycznie i radośnie odbieraną część całego czarodziejskiego uniwersum. Bo oczywiście pierwszy film zyskał spore uznanie i cieszył się sporą publiką i oczywiście to napawało nadziejami na to, że kolejne filmy również będą szeroko i chętnie oglądane. Natomiast stało się inaczej. Nie wiadomo, czy to na kanwie tego pierwszego filmu i rozczarowania nim, czy też na kanwie tego, co toczyło się już niezależnie, powiedzmy to, od filmu. W zasadzie toczyło się za jego kulisami, mianowicie wszelkie kontrowersje dotyczące J.K. Rowling, czy też Johnny'ego Deppa. Johnny'ego Deppa, który przecież odgrywał istotną rolę w tej produkcji, a przez którego ponoć miało dojść do bojkotu. Co zabawne! Najpierw doszło do bojkotu drugich Fantastycznych Zwierząt z powodu Johnny'ego Deppa, a później doszło do bojkotu trzecich Fantastycznych Zwierząt z powodu braku Johnny'ego Deppa. I to też odnosi się do, powiem to brzydko, trzymania palca prosto w dupie wszystkim grupom, podczas gdy tak naprawdę uważam, że Warner już dawno powinien jednak skupić się na tej grupie, która daje mu pieniądze na tej grupie, która zapewniła marce Harry'ego Pottera ten status, który ta miała, no przynajmniej do 2018 roku, bo potem bywało już różnie. Co się łączy z Fantastycznymi Zwierzętami? Wiemy oczywiście, że ten ostatni film, trzeci film dotychczasowy, nie miał być planowanym końcem tej serii, bo miało być tych filmów 5 co najmniej. Tak zapowiadała J.K. Rowling, takie były plany, że tych filmów będzie 5. Sam Jude Law ostatnio w jednym z wywiadów potwierdził, że faktycznie spotkał się z J.K. Rowling w 2017 roku i ta zdradziła mu wiele na temat przyszłości Dumbledora, na temat tego, co tam było jeszcze w tych filmach do zagrania, i sam Jude Law choć stwierdził, że do tej pory nikt się z nim nie kontaktował w sprawie kolejnej odsłony filmu, to jednak wierzy, że ta opowieść miałaby sens, bo sporo na temat Dumbledora było tam jeszcze do opowiedzenia, co oczywiście jest dla nas jasne. My zdajemy sobie z tego sprawę, że ta historia Dumbledora i Grindelwalda nie zakończyła się na tym trzecim filmie, a zakończyła się na nim tylko i wyłącznie dlatego, bądź została wstrzymana, jak mówią ci, którzy jeszcze kierują się umiarkowanym optymizmem, do czasu, gdy marka Harry'ego Pottera zacznie sobie radzić troszeczkę lepiej. Ale jak już wiemy, Fantastyczne Zwierzęta zapoczątkowały zupełnie nowy, może nie do końca udany rozdział w rozszerzaniu franczyzy Harry'ego Pottera. Rozdział zatytułowany Wizarding World. I żebyście wiedzieli, ja nie będę tutaj powielał tego, co mówiłem w artykule dla Pulp Magazynu, natomiast chodzi o to, że najpierw był Harry Potter, potem tego Harry'ego Pottera starali się jakoś spieniężyć, tworząc Pottermore, tyle że to Pottermore szybko okazało się jednak nie być tym, czego oczekiwali, być może Rowling nie pisała tylu artykułów, ile trzeba było, żeby utrzymać tę stronę przy życiu, być może fani po prostu traktowali tę stronę jako jednorazowe odwiedziny właśnie do poczytania nowości od Rowling, bo potem strona Pottermore została przekształcona w stronę Wizarding World. Narodzony w 2018 roku branding Wizarding World jednak umarł już. Umarł po cichu, potajemnie, niemalże pod osłoną nocy, kiedy to wszelkie loga Wizarding World zaczęły zostać zastępowane logo Harry'ego Pottera. I to nie jest tylko zmiana kosmetyczna w obrębie strony, bo mamy też oczywiście zmianę w postaci teamów zarządzających stronami. Już nie ma teamów Wizarding World, ale mamy na przykład kwaterę główną Harry'ego Pottera, czy też team Harry'ego Pottera. To są już zmiany idące daleko, to są zmiany zaplanowane, to są zmiany wdrażane na naszych oczach. Na przykład niech spoczywa w pokoju profil instagramowy Wizarding World, który już nie istnieje. Natomiast TikTokowy profil Wizarding World przeistoczył się znowuż potajemnie, w ciszy, w sekrecie w Harry Potter. Więc ten Harry Potter powraca. Powraca trochę na tarczy, Ale trochę też powraca z zupełnie nową energią, bo ciemne chmury zasnuły franczyzę Harry'ego Pottera po tym, jak trzecie Fantastyczne Zwierzęta okazało się być pierwszą spektakularną klapą, jeżeli chodzi o duże produkcje w uniwersum Harry'ego Pottera. I to był mroczny czas dla fanów Harry'ego Pottera. To był ciężki czas i kiedy zapowiedziano już ostatecznie Dziedzictwo Hogwartu, które gdzieś tam sobie pełzało od lat, gdzieś tam czasami główkę wychylało i fani czekali najpierw z wielką nadzieją, później z podejrzliwością, potem bez jakiejkolwiek nadziei, że to powstanie, aż wreszcie bach, Dziedzictwo Hogwartu wyszło. Zanim Dziedzictwo Hogwartu wyszło, był wielki bojkot, bo ci, którzy sprzeciwiali się poglądom J.K. Rowling, ci, którzy dopatrują się tutaj jakichś niestosowności, zaczęli obrzucać błotem produkcję, zaczęli nawoływać do bojkotu gry, co oczywiście przyniosło skutek odwrotny od zamierzonego, bo gra okazała się być najlepiej sprzedającą się grą roku i do tej pory sprzedało się jej ponad 30 milionów egzemplarzy. Dziedzictwo Hogwartu dało Harry'emu Potterowi życie, dało Warnerowi nadzieję i ja do tej pory mogłem spekulować, na ile Warner Bros. Odważy się podążyć tą ścieżką, a teraz już nie muszę spekulować, bo mam jasne dane, jasne wypowiedzi sugerujące, że faktycznie Warner zwraca uwagę na Dziedzictwo Hogwartu. Więcej nawet, Dziedzictwo Hogwartu najprawdopodobniej jest produkcją, której zawdzięczamy powstawanie serialu na podstawie Harry'ego Pottera. Tutaj istotną informacją jest to, co pojawiło się w ostatnim artykule opublikowanym przez Variety. Mianowicie pojawiło się tam info, że Warner Bros. Będzie rozszerzać Harry'ego Pottera na różne media, na różne zupełnie nowe platformy. W tym też będzie skupiać się mocno Warner na Dziedzictwie Hogwartu 2. Tak, to jest fakt, nikogo ten fakt nie dziwi, Dziedzictwo Hogwartu 2 powstaje, ale tym razem nie jest to już w pełni niezależna gra, to znaczy nie przeczę, może to jest niezależna gra, ale powstaje ona w ścisłej współpracy z twórcami serialowego Harry'ego Pottera. Wiele wskazuje na to, że Dziedzictwo Hogwartu 2 będzie w jakimś stopniu połączone fabularnie z serialem o Harrym Potterze. Skoro tutaj te teamy pracują blisko siebie i skoro sam Warner Bros. Jasno deklaruje, że Dziedzictwo Hogwartu jest dla niego bardzo wysokim priorytetem, to możemy spodziewać się różnych opcji współpracy, bo jak ta współpraca może przebiegać? Możemy oczekiwać, że ta fabuła może być połączona, ale niekoniecznie musi o to chodzić, bo ja myślę, że tutaj zasadnicza jest wypowiedź Davida Haddada, który stoi na czele Warner Bros. Interactive Entertainment, który powiedział dla Variety: reszta firmy jest bardzo podekscytowana tym, co pomogliśmy odblokować dziedzictwem Hogwartu w zeszłym roku. Z jednej strony oczywiście może chodzić o takie odblokowanie najbardziej jasne, czyli odblokowujemy markę Harry Potter, która znowu zaczyna zarabiać pieniądze, która przestaje być taką śmierdzącą kupą, od której wszyscy się dystansują.
Z drugiej strony może tutaj chodzić o odblokowanie czegoś znacznie ważniejszego dla serialu. O co chodzi? O to chodzi, że serial, chcąc być niezależną produkcją, nie może czerpać z tego, co do tej pory zostało stworzone na kanwie filmów o Harrym Potterze. Czyli zobaczymy w nim nowy Hogwart, usłyszymy zapewne nową muzykę, zobaczymy oczywiście nowych aktorów, ale pojawia się pytanie, po co tworzyć nowy Hogwart, skoro ten nowy Hogwart został już stworzony właśnie dla potrzeb dziedzictwa Hogwartu. Nowy Hogwart, który jest prawdopodobnie jednym z największych atutów tej gry. Przynajmniej moim zdaniem. Ten Hogwart jest świetny, ten Hogwart jest klimatyczny. Z jednej strony jest tak inny od tego filmowego, a z drugiej strony tak cudownie pozostający w duchu tego, co zostało opowiedziane w książkach o Harrym Potterze. Więc domyślam się, że ta współpraca między grą a filmem może być tutaj zasadnicza. Co jest znowuż ciekawe, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, jak powstawały pierwsze gry o Harrym Potterze. Pierwsza gra, czyli Harry Potter i Kamień Filozoficzny, powstawała zupełnie w oderwaniu od filmu. Nie wszyscy to wiedzą, bo przecież to były gry towarzyszące filmom, ale wtedy, kiedy ta gra powstawała, tak naprawdę twórcy tej gry, różni twórcy, bo dla każdej platformy tworzyła to inna ekipa, nie wiedzieli tak naprawdę, jak ten Hogwart będzie wyglądał, w jakim duchu zostanie ten film opowiedziany, więc każdy miał dużą swobodę w opowiedzeniu swojej własnej historii, stąd też gry, w zależności od platformy, na którą się ukazały, były zupełnie różnymi produkcjami, co jest w ogóle największą ciekawostką. Potem oczywiście one zaczęły skręcać już w kierunku filmów, bo już było wiadomo, w jakim duchu to pójdzie i te gry były po prostu takim odcinaniem kuponów od popularnych filmów. Gry jakościowo coraz gorsze, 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 no z perełką w postaci Zakonu Feniksa. Teraz mamy ciekawą sytuację, że to film, a właściwie serial najprawdopodobniej będzie odcinał kupony od gry, bo ta gra powstała w momencie, kiedy w Harrym Potterze nie działo się nic, kiedy Harry Potter jednak pikował, kiedy ten szczyt popularności miał już dawno za sobą, a to jako, powiedzmy to w jakimś stopniu niezależna od J.K. Rowling produkcja, obroniła się, pokazała, że jest tutaj potencjał, stąd też dała nadzieję na to, że można w tym uniwersum coś jeszcze zrobić. I w ten oto sposób przechodzimy do serialu. Serialu, który powstaje w ścisłej współpracy z J.K. Rowling, co zresztą J.K. Rowling ostatnio potwierdziła na platformie X. Nie wiem, jak to się nie może nazywać już Twitter, no dobrze, na Xie, odpowiadając jednemu z fanów na pytanie, że tak, jest bardzo zaangażowana w produkcję serialu Harry Potter i wierzy, że ten serial będzie po prostu wspaniały. Ja tutaj absolutnie nie uderzam w mniejszości i nie zamierzam nikomu gdzieś zabraniać oczekiwań, natomiast bądźmy szczerzy, kino najwięcej na tym traci. Ja tutaj widzę w ogóle przyszłość Harry'ego Pottera w takim kierunku zero-jedynkowym, bo albo ci twórcy pójdą na kompromis i stworzą nowoczesne widowisko, które fani po prostu starzy w większości odrzucą po pierwszym sezonie.
Niezależnie od tego, czy to będzie dobre, czy nie. Wystarczy, że oni wprowadzą tam inkluzywność, a ludzie to odrzucą. Bądźmy szczerzy. A antyfani Rowling i tak tego nie obejrzą. Więc tutaj możemy dojść do takiej sytuacji, czy Fantastyczne Zwierzęta 3 pozwoliły Warnerowi wyciągnąć jakieś wnioski. Oczywiście prawo międzynarodowe, prawo amerykańskie jest takie, że oni muszą ogłosić inkluzywny, różnorodny casting, co nie oznacza, że oni muszą w zgodzie z tym duchem kogokolwiek do obsady wybrać. Dla mnie jest sytuacja dość jasna. Jeżeli Warner nie chce tracić dalej pieniędzy, a ostatnio Warner traci gigantyczne pieniądze i mówi się cały czas o wielkich problemach finansowych, to powinien iść w zgodzie z duchem książek J.K. Rowling. Być może sama J.K. Rowling na pokładzie służy temu, by to na nią zrzucić winę za to, że ktoś mógłby potem powiedzieć, no ale ten casting nie był wystarczająco inkluzywny, Harry jest biały. Dlaczego? Więc być może tutaj właśnie o to chodzi. J.K. Rowling zaangażowana w produkcję, będąca dla zatwardziałych fanów jakimś gwarantem, powiedzmy to, jakości, chociaż Fantastyczne Zwierzęta no, wcale nie potwierdzają tego, że jest ona gwarantem jakości, ale jednak będąca tym buforem, tym hamulcem, który może sugerować, że Warner pewnych zmian w obrębie nie wprowadzi, że pewnych radykalnych rozwiązań nie będzie uskuteczniać, co też może skierować samą produkcję bardziej do, powiedzmy to, tych klasycznych fanów Harry'ego Pottera. Przegraną jest walka o grupę odbiorców, którzy i tak tego nie obejrzą. Widzieliśmy to na przykładzie Fantastycznych Zwierząt, że jednak Zbrodnie Grindelwalda, mimo tego bojkotu, lepiej się sprzedały niż Tajemnice Dumbledora. Wierzę w to, że Warner nie będzie chciał dalej tracić pieniędzy. I wiem, ktoś może powiedzieć, że tak, jesteś wbrew, przeciw różnorodności. Nie, zupełnie nie o to chodzi. Ja po prostu wychodzę z założenia, że każda grupa ma coś dla siebie i lepszym jest tworzenie czegoś nowego od zera dla nowej grupy, niż staranie się usilne na siłę czegoś starego przystosować i zmienić. Bo to raczej wkurza bardziej ludzi niż przekonuje, bo ktoś, kto był uprzedzony, to nadal pozostanie uprzedzony, a ktoś, kto kochał, stwierdzi, że nie, to już jest lewackie, do śmieci z tym wywalić. Wskazuje wiele na to, że to uniwersum będzie bardzo mocno brnąć w kierunku samego Harry'ego Pottera, co pokazuje właśnie ten nowy rebranding, powrót po 6 latach do marki Harry Potter, śmierć Fantastycznych Zwierząt, śmierć marki Wizarding World, zastąpienie jej marką Harry Potter. Więcej nawet taka ciekawostka tutaj od czapy. Na stronie Harry Potter pojawiła się encyklopedia Harry'ego Pottera. Co prawda jest ona taka mierna, bardzo powierzchowna. Nie jest to nic na przykład w stylu Tezaurusa Harry Potter. Swoją drogą teraz będzie wznowienie wychodziło Tezaurusa Andrzeja Polkowskiego i Anny Lipińskiej, uzupełnione i nowe. To nie jest żaden film sponsorowany w tym momencie. Nie, po prostu wam mówię to jako ciekawostkę, bo obiecałem wam, że będą tutaj takie newsy. I w związku z tym ja po prostu wierzę, że ten Harry Potter będzie eksploatowany dalej i że jednak wnioski pewne zostaną wyciągnięte. Jak będzie faktycznie wyglądała ta przyszłość, trudno jest mi oceniać, natomiast to, co do tej pory zostało powiedziane, mimo pewnych kontrowersji wokół serialu, że tam scenarzysta wcale nie chce się trzymać książek, To też umówmy się, podchodźmy do tego typu rewelacji z przymrużeniem oka, bo w tym momencie każdy będzie chciał nagłośnić tę produkcję w dowolny sposób, a z drugiej strony tak naprawdę scenarzysta jest podległy przy produkcji serialu showrunnerowi i to showrunner decyduje, w jakim kierunku to pójdziemy. Jeżeli showrunner powie, to ma być zgodne kropka w kropkę z książką, to scenarzysta, czy mu się to podoba, czy nie, musi taki scenariusz mu dać. Więc nie przywiązujmy wagi do tego, co ktoś tutaj sobie krzyczy, tylko czekajmy cierpliwie. Ja też dzisiaj nie będę Wam zapowiadał wielkich nazwisk, które mają się pojawić w serialu, bo wiem, że już tam były jakieś pierwsze informacje castingowe nieoficjalne. Będą oficjalne, będziemy się nad tym zastanawiać, póki są nieoficjalne, pozostawiamy to w sferze plotek. Ale mamy też pierwsze takie info, które pokazuje nam mniej więcej, kiedy możemy spodziewać się serialu i jak będzie on powstawać. Otóż na ostatniej konferencji HBO zostało podane do informacji, że serial najprawdopodobniej zadebiutuje w 2027 roku. Jest to o tyle ciekawe, bo castingi ruszyły już w tym roku i na pewno w przyszłym roku będzie ten sezon pierwszy nagrywany, że wiele wskazuje na to, i to też jest potwierdzane, że sezony będą powstawać jeden po drugim, równolegle, ponieważ twórcy tego nowego serialu obawiają się nade wszystko zbytniego wydoroślenia aktorów młodocianych, którzy będą grali te ważne, istotne role w Harrym Potterze, by pomiędzy pierwszym a drugim sezonem nie było takiego dużego przeskoku, powiedzmy to wzrostowego czy dojrzałości, żeby jednak to wszystko było spójne. <laughs> Wydaje mi się, że to jest pewnego rodzaju pokłosie tego, co dzieje się wokół Stranger Things, gdzie już dorośli ludzie grają nadal dzieciaki, a grają te dzieciaki od dziecka. Kolejne tematy, które warto tutaj poruszyć, ilustrowane wydanie. Po piątym tomie z tego wydania zrezygnował Jim Kay. I teraz wiem, wielu z Was pyta na każdym live'ie, co dalej, czy coś się rusza w tej sprawie. Otóż brytyjski wydawca Bloomsbury, który odpowiada za to wydanie, zapowiedział już kilka miesięcy temu, że będą te dwie ostatnie książki ilustrowane wydane. Kiedy? Nie wiadomo. Mają zostać podani ilustratorzy, czy też ilustrator w najbliższym czasie, w niedalekim czasie, chociaż jest to czas nieokreślony i możemy też domniemywać, co ten czas oznacza. Natomiast tak mają być. Na pewno za to nie będzie kontynuacji Minalimy przez Minalimę robionej. Natomiast same książki takie interaktywne, powiedzmy to kontynuacja tej spuścizny Minalimy ma zostać przekazana innemu twórcy, czy też innym twórcom, którzy dokończyć mają tę serię. Też tutaj nie chcę gdybać, z jakich powodów Minalima przestała pracować nad tymi książkami, ale domyślam się, że kwestią mogą być pieniądze. Co się tyczy jeszcze fajnych zapowiedzi, fajnych rzeczy z Harry'ego Pottera, to przyszły rok, 25-lecie Harry'ego Pottera w Polsce, z pewnością zaowocuje tym, że dostaniemy w Polsce coś ekstra dotyczące Harry'ego Pottera. My zainicjowaliśmy taką akcję na Facebooku dotyczącą polskiej okładki Harry'ego Pottera. Chcemy zebrać wasze głosy, chcemy zebrać wasze typy ilustratora, czy też ilustratorki zdolnego, zdolnej do zilustrowania Harry'ego Pottera, właściwie tej okładki, do stworzenia polskiego Harry'ego Pottera, więc piszcie to na Facebooku. Linka macie tutaj w opisie, bo myślę, że jeżeli uda nam się spory odzew pod tym materiałem zebrać, to będziemy mogli po prostu pójść do wydawnictwa Media Rodzina, przedstawić głos ludu i być może uda się coś takiego wskórać. Tak dziś wygląda Harry Potter, tak dziś wygląda ta marka. Marka, która powoli odradza się jak Feniks z popiołów, chociaż musimy poczekać jeszcze chwilę. Czy to nie okaże się tylko jedną jaskółką? Czy dziedzictwo Hogwartu faktycznie uczyni wiosnę w uniwersum Harry'ego Pottera? Czy też jest to zbyt pospieszna radość, za którą nie pójdą kolejne sukcesy i być może wręcz ten fenomen Harry'ego Pottera zacznie umierać na naszych oczach? To pokaże nam przyszłość. Na razie potencjał jest, na razie ja widzę tę przyszłość na pewno w jaśniejszych barwach niż jeszcze kilka miesięcy temu. I ciekaw jestem, w jakich barwach wy tę przyszłość widzicie. Tymczasem ja nie będę przedłużał, żegnam się z wami, dzięki za uwagę. Przypomnę raz jeszcze, w najnowszym listopadowym numerze Pulp Magazine, czyli w cyfrowym czasopiśmie wydawanym przez wydawnictwo Pulp Books, pojawi się mój artykuł dotyczący rozwoju marki Harry'ego Pottera. Artykuł, który wydaje mi się być bardzo fajnym wstępem do tego filmu, pokazującym, jak ta marka na przestrzeni czasu się zmieniała. Więc polecam Wam serdecznie. No i oczywiście pamiętajcie, wpadnijcie na fejsika, żeby powrzucać swoje typy ilustratora czy ilustratorki polskiej wersji Harry'ego Pottera. A jeżeli ten materiał Wam się podobał, dawno tego nie mówiłem, to dajcie łapkę w górę, no i udostępniajcie, bo wiadomo, udostępnienia i lajki to jest to, co jednak kanał ożywia. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!